Panowie zapewne w wolnych chwilach korzystają z roweru.
No jak, jak najbardziej.
Proszę bardzo. A jakie panowie mają zdania na temat transplantologii?
Transportu jak najbardziej.
Tak, to ja panu dam taką informację do poczytania. Yy, My jedziemy w rajdzie takim promującym szósty raz. No, szefowa tej fundacji organy swojego syna oddała sześciu osobom.
Organizatorem szóstego rajdu dla transplantacji Podziel się sobą jest Fundacja imienia Bartka Kruczkowskiego Organiści z Gdańska. W tym roku jest to dziesięcio-dwunastoosobowa grupa. Uczestnikami rajdu są nie tylko osoby po transplantacji. Mamy dziewczynkę po przeszczepie serca, ale są, ja jestem jako rodzina dawcy, natomiast cała reszta to są osoby popierające ideę transplantacji. Wyjechaliśmy z pod kliniki Jurasza, z Bydgoszczy, jechaliśmy przez Toruń, Grudziądz, dzisiaj jesteśmy tu w Kwidzynie. Dzisiaj śpimy w Tczewie, to jest ostatni nasz nocleg i jutro przez władze miasta będziemy witani na Dworze Artusa w Gdańsku o godzinie trzynastej.
Słyszał pan o kartach dawstwa, e, kartach, które promują ideę e, Fundacji Organiści?
Nie, nie, nie słyszałem, jedynie w jednej z relacji w internecie czytałem, że takie oświadczenie mogę, mogę, możemy złożyć.
Zapraszam e, w takim razie pana do tego, aby e, pan zastanowił się nad tym, czy e, warto jest wypisać e, sobie taką kartę. E, Myślę, że, myślę, że jest to idea bardzo cenna. E, Dawstwo organów e, to tak naprawdę darowanie drugiej osobie życia.
Transplantacja jest jedyną e, możliwą e, metodą leczenia skrajnego e, schyłkowego, e, nie, schyłkowej niewydolności narządów. Z własnego doświadczenia wiem, ponieważ jestem mamą dawcy i stąd był pomysł powstania, po założenia fundacji, że świadomość niestety u nas jeszcze cały czas leży. Bardzo pozytywnie zostaliśmy odebrani. Niewiele osób odmówiło, ale nawet ci, którzy się wahali, brali ulotki i mówili, że zapoznają się z tematem i przemyślą. Widać, że ludzie chcą wiedzieć. Co z tym później zrobią, nie wiemy. Natomiast ziarno zostało zasiane i mamy nadzieję, że skłoni do refleksji.
Pan ma zdanie na temat transplantologii.
Uważam, że trzeba popierać takie.
Proszę, tu jest informacja i dam panu jeszcze oświadczenie woli, wie pan, tak?
Uratować komuś życie. Tak jest. Dostałem właśnie, przed chwilą dostałem to, tak.
Dobrze, dobrze, fajnie.
To już przed chwilą dostałem, rzeczywiście, bardzo dziękuję.